Rok 2005, grudzień, San Angelo, Teksas. Naomi Michelle Miller, matka dwójki dzieci, wiedzie tu ciche, uporządkowane życie u boku swojego męża Roberta. Ale pewnego dnia w ich życiu pojawia się ktoś nowy. To Ludona Yoder. Kobieta, która z pozoru jest tylko przyjaciółką rodziny. Z czasem Robert proponuje coś, co zszokowałoby większość ludzi. Otwarty związek. Cała trójka zaczęła nosić obrączki i przedstawiać się jako małżeństwo we troje. Zamieszkują razem, wspólnie wychowują dzieci i prowadzą dom, który z zewnątrz wciąż wygląda na szczęśliwy. Aż pewnego dnia Michelle po prostu zniknęła, jakby zapadła się pod ziemię.
Him and LaDonna come by where I live on 2414 Houston, and I asked him, I said, well, where's Michelle? And that's when he told me that she left. That's when he told me that she run off with a retired police officer off the base, Goodfellow base. I said, you mean she left her car and her clothes and her phone and everything here? And he said, yeah, she told me she didn't want nothing. And I assumed that was very odd.
The kind of mother that Michelle was, she would have never left her kids, ever.
Przez następne 10 lat nikt nie będzie nawet zadawał sobie pytania, co się z nią stało. W tym czasie Ludona przejmie jej obowiązki i poprosi dzieci, aby mówiły do niej mamo.